Siemanko, majówka tuż tuż, a ja mam dla Was kilka sposobów na to, jak nie przytyć przez ten czas i nie stracić formy, którą już do tej pory wypracowaliśmy. Sposób numer 1. Zamień mięso, które jest mega tłuste, na bardziej chude. Majówki słyną z tego, że króluje tutaj kiełbasa, królują karkówki, kaszanki, same tłuste rzeczy. Spróbuj zamienić to mięso na inne, na przykład kurczak, pierś z kurczaka, mięso z piersi indyka, nawet ryba. Jeśli fajnie wszystko zamarynujemy i przygotujemy, to naprawdę będzie mega dobrze smakować i gwarantuję Wam, że nie będziecie czuć bardzo wielkiej różnicy pomiędzy tym, jak zjecie sobie super przygotowanego kurczaka, który jest chudy, a taką mega tłustą karkówkę, którą będziemy czuć przez bardzo długi czas. Kolejnym sposobem będzie to, żeby jeść dużą ilość warzyw. Warto sobie przygotować jakąś sałatkę. Sałatki są bardzo szybkie do zrobienia. Wystarczy kupić miks sałat, kilka warzyw i mamy gotową sałatkę. Można sobie dorzucić do tego na przykład sos winegre, wystarczy tylko łyżka oliwy, łyżka miodu, łyżka octu, troszkę soli, troszkę pieprzu, wszystko mieszamy, wrzucamy do sałatki, znowu mieszamy i jest mega świetna naprawdę sałatka. Można do tego dorzucić jakieś oliwki, ser feta i będziecie mega zadowoleni, gwarantuję Wam. Kolejnym sposobem jest to, żeby nie używać słodzonych napoi. Tutaj często ktoś mówi, a bo soki są zdrowe, to sobie kupiłem sok. Tak, ale taki sok przykładowo ma 20 gram cukru. Przeliczając sobie, jeśli wypijemy pół litra takiego soku, no to każdy wie, ile to będzie cukru, więc zdecydowanie to odradzam. Lepiej wybrać już jakąś dobrą wodę mineralną, ewentualnie napoje typu 0 kalorii, jest Cola Zero, jest Pepsi Max, są Pepsi smakowe. Naprawdę mamy na chwilę obecną bardzo duży wybór takich napoi. Są właśnie gazowane, więc myślę, że bardzo dużej różnicy nikt nie odczuje, a naprawdę kaloryka będzie bardzo dobra wtedy. Kolejnym sposobem jest to, jeśli robimy sobie jakieś sosy, z reguły na bazie majonezu i innych kalorycznych rzeczy, zamieńmy po prostu ten majonez na jogurt naturalny o niskiej zawartości tłuszczu i tym sposobem zmniejszymy sobie znacząco ilość kalorii w każdym posiłku. Kolejnym sposobem, jeśli ktoś już nie chce zamieniać sobie mięsa, na chude mięso, to wtedy użyjmy sobie chociaż kwasów omega-3, jakichś antyoksydantów, może to być witamina C, witamina A, witamina E, po prostu po to, żeby jak najmniej zmniejszyć ilość cholesterolu. Oczywiście tutaj mówię, jeśli chodzi o kwasy omega-3 i dzięki temu nasz organizm nam na pewno podziękuje. Myślę, że to były fajne sposoby na to, jak poprawić Waszą formę w majówkę, czy też nie utracić formy w majówkę. Życzę Wam udanej pogody i dobrej zabawy. Pozdro!